Dobry wieczór, Paula Borowska, witam Państwa ponownie. Złe wieści dotarły do nas z okolic Wągrowca. W rodzinie zastępczej najprawdopodobniej źle się działo. Dzieci były źle traktowane, a nawet bite. Jak do takich sytuacji nie dopuszczać? Kto sprawuje kontrolę nad rodzinami zastępczymi i jak one w ogóle funkcjonują? O tym dziś porozmawiam z Izabelą Najdek, zastępcą dyrektora Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Poznaniu. Witam Panią serdecznie.
Witam serdecznie.
Już za kilka dni, 30 maja, Dzień Rodzicielstwa Zastępczego, więc może dobrze by było naszą rozmowę zacząć od tego, jak rodzina zastępcza w ogóle funkcjonuje, jak to wygląda.
Tak, już 17 lat temu Sejm Rzeczpospolitej Polskiej ogłosił 30 maja Dniem Rodzicielstwa Zastępczego w podziękowaniu za ich trud, za ciężką pracę, za poświęcenie. Rodziny zastępcze są ustanawiane przez sąd, postanowieniem sądu. Jednakże najpierw muszą przejść u nas wstępną kwalifikację, spełnić wszelkie kryteria wynikające z ustawy, a są to między innymi, muszą to być osoby niekarane, dawać rękojmię prawidłowej opieki nad dzieckiem, zapewnić dziecku odpowiednie warunki mieszkaniowe. Także i wówczas przystępujemy do szkolenia i do badania testami psychologicznymi. Testy psychologiczne mają zbadać, jakie mają kompetencje rodzicielskie dani rodzice, jaką mają osobowość i czy mają w ogóle predyspozycję i motywację do bycia rodzicem zastępczym. Jednakże żadne testy i żadne sprawdzanie niestety nie ograniczy w 100% do tego, aby takie tragedie się w czterech ścianach nie wydarzały.
No właśnie o to chciałam dopytać, bo kiedy mówi Pani o tych uwarunkowaniach prawnych, kto może zostać rodzicem zastępczym, to wydawałoby się, że tutaj wszystko powinno działać. Takie osoby przechodzą testy psychologiczne, sprawdzamy je więc. Co się więc dzieje, że później w rodzinach może dochodzić do tragedii? Oczywiście jest wiele dobrze funkcjonujących rodzin zastępczych i oczywiście tutaj o tym nie mówimy, ale jednak czasami zdarzają się takie tragiczne sytuacje i chociażby ta sytuacja spod Wągrowca, ona już nas niepokoi, bo ci rodzice mieli pod opieką 12 dzieci. I proszę powiedzieć, jak taka rodzina jest kontrolowana? Czyli najpierw te testy psychologiczne ci rodzice przeszli, prowadzą taką rodzinę zastępczą i czy później coś się dzieje, jakaś kontrola nad nimi jest, żeby sprawdzać, jak to działa dalej w praktyce?
Tak, dokładnie. Taka rodzina jest wspierana przede wszystkim przez koordynatora rodzinnej pieczy zastępczej. To jest funkcja, to jest pracownik Powiatowego Centrum Pomocy Rodziny, który wspiera je w wypełnianiu tej funkcji. Te testy w dobie oczywiście tragedii, która to już nie jest pierwsza tragedia, niestety w rodzinie zastępczej dotycząca przemocy, nakazała też ustawodawcy powtarzać te testy co 2 lata, ponieważ no wiadomo, tak człowiek się zmienia i w tym przypadku myślę, że można przypuszczać, iż sytuacja cała obecnie w kraju jest taka, że rodzin zastępczych mamy bardzo mało, dzieci do umieszczenia w rodzinach zastępczych niestety coraz więcej przybywa i dlatego też te rodziny zastępcze są przeładowane, za dużo dzieci jest kierowanych i stąd myślę, że po prostu coś nie zadziałało i doprowadziło do tej tragedii.
Co zrobić, żeby takich tragedii uniknąć? Czy to jest tak, że te osoby mogą kogoś zaalarmować albo te dzieci mogą kogoś zaalarmować?
Dokładnie, jest wiele systemów, jest wiele telefonów zaufania, jest koordynator rodzinnej pieczy zastępczej, są pracownicy, są psychologowie, którzy też się kontaktują z tymi dziećmi. Ale niestety, tak jak wiemy, w dobie innych tragedii, że takie osoby sprytnie się ukrywają przed takimi służbami i niestety, tak jak powiedziałam wcześniej, tragedia odbywa się w czterech ścianach i nikt nie jest w stanie temu zapobiec w 100%. Robimy wszystko, żeby temu zapobiec, jednakże do takich tragedii dochodzi.
No to jest faktycznie straszny, straszny wniosek, że mimo tego, że staracie się działać, mimo tego, że jest ten koordynator rodziny, do takich rzeczy dochodzi. Czy to jest tak, że nadal jest taka znieczulica społeczna sąsiadów, może nauczycieli w szkole? Choć tutaj akurat w przypadku Wągrowca policja podjęła interwencję właśnie dlatego, że nauczyciele z przedszkola zadziałali, więc być może w tym wypadku to akurat ten element tej sprawy powinien nas napawać optymizmem, że ktoś zadziałał, że tutaj może nie doszło, może udało się uniknąć tragedii dzięki reakcji tych nauczycieli.
Dokładnie. Tak jak pani powiedziała, też zgadzam się z tym, że jednak jest znieczulica, każdy boi się zgłaszać jakiekolwiek symptomy, jednakże cały czas apelujemy i właśnie system edukacji, system zdrowia, te systemy, gdzie dziecko się porusza, żeby dmuchać na zimne, żeby zgłaszać nawet najmniejsze jakieś symptomy niepokojące dotyczące dzieci. Dla nas najważniejsze jest dobro dziecka, jednakże my nie jesteśmy w stanie też być całą dobę i sprawować tej opieki, którą powierzyliśmy właśnie rodzinom zastępczym, przygotowując ich do tego i tak dalej.
Może to jest też tak, że ta rola te osoby przerosła. Czy pewnie może niektórzy powinni się wycofać z takiej roli, jeżeli wiedzą, że sobie z tym nie radzą?
Dokładnie. Właśnie w trakcie szkolenia też przygotowujemy ludzi i sprawdzamy ich. I często zdarza się tak, że w trakcie szkolenia ludzie się wycofują. Potem opowiadają nam, że my na tych szkoleniach ich straszymy, ale my ich uprzedzamy, że te dzieci są często okaleczone, często są z ciężkimi deficytami i dokładnie tak jak pani powiedziała, myślę, że tu w tym przypadku ich to przerosło. Przede wszystkim liczba dzieci i ta ciężka praca, bo to jest ciężka praca całą dobę i nikt nie był w stanie temu zapobiec.
Jednak chcielibyśmy, żeby takim sytuacjom zapobiegać, ale też Pani Izabelo, żeby może ta nasza rozmowa nie miała takiego wydźwięku, że w rodzinach zastępczych dzieją się tylko tragedie, że tam jest zawsze źle, bo wiemy, że jest mnóstwo wspaniałych rodzin zastępczych, więc powiedzmy też kilka słów o tym, czym te rodziny zastępcze różnią się na przykład od domów dziecka, dlaczego one są lepsze dla dzieci, no i właśnie jaka jest potrzeba takich rodzin zastępczych.
Dokładnie. Idziemy teraz w kierunku deinstytucjonalizacji, także domy dziecka już zredukowaliśmy do maksymalnie 14 dzieci w jednym domu dziecka może przebywać. I jak wiadomo, że środowisko rodzinne, czyli rodzina zastępcza, jest najlepszym środowiskiem, w którym powinno wychowywać się każde dziecko, które nie miało szczęścia wychować się w swojej rodzinie naturalnej. Dlatego też robimy wszystko, żeby tych rodzin zastępczych było jak najwięcej, ale tak jak powiedziałam, niestety wynika to z naszej sytuacji, ze znieczulicy, z wygodnictwa, myślę, ludzi. Tak jak widzimy po młodych ludziach, nie decydują się na posiadanie dziecka i dlatego też takie sytuacje się zdarzają. I właśnie chciałam powiedzieć też to, że rodzicielstwo zastępcze to jest misja przede wszystkim, to jest poświęcenie własnego domu, własnego życia, własnej rodziny, własnych dzieci. I wiele, ogrom rodzin zastępczych, wspaniałych rodzin zastępczych, przez które przeszło na przykład 20 dzieci i te dzieci się usamodzielniły, skończyły studia, założyły rodziny i na święta ze swoimi rodzinami przyjeżdżają właśnie do rodzin zastępczych. Także zdarzają się tragedie, ale to są naprawdę bardzo nikły procent. Większy procent jest wspaniałych rodzin zastępczych, które robią dla nas tak wiele i z okazji tego 30 maja składamy im hołd i szacunek i podziękowanie za to, że są i marzymy o tym, żeby było ich coraz więcej.
No właśnie, już za kilka dni ten dzień rodziców zastępczych. Pani też mówi, podziękujmy im za to. A jak zachęcić do tego, żeby więcej osób chciało takie rodziny zastępcze zakładać? Bo czasami może są chęci, ale ktoś myśli, że nie ma możliwości finansowych, ale to też jest traktowane jako pracę i tutaj też są finanse na wychowanie tych dzieci, prawda? Jak to wygląda pod tym względem?
Tak, oczywiście. Oczywiście z naszej strony oferujemy pomoc finansową na utrzymanie dziecka w rodzinie zastępczej. A jeżeli ktoś byłby chętny, zachęcamy gorąco każdą osobę, której przeszła chociaż raz myśl, urodziła się w głowie, żeby pomagać, Mamy też rodziny zastępcze zawodowe, czyli możemy je zatrudnić na umowę zlecenie. W tym przypadku możemy też ich wspomóc rodzinami pomocowymi. Takie rodziny mogą skorzystać również z 30-dniowego urlopu. Możemy im też dofinansować wypoczynek letni. Także mamy szereg usług. Zapraszamy chętnych na niezobowiązującą rozmowę i wtedy porozmawiamy, jak wygląda rodzicielstwo zastępcze.
A jak ktoś się boi takiego zobowiązania na całe życie, to pytanie, czy to też jest rola dla niego? Czy to też jest tak, że może powiedzieć, w tym momencie życia mógłbym być rodziną zastępczą, ale być może w którymś momencie no to już jest za dużo, może już gdzieś czuje się jakieś wypalenie. Można się z tego wycofać?
Oczywiście, oczywiście takie sytuacje niestety też się zdarzają. Niestety albo stety dla tych dzieci, że są tak zwane zwroty dzieci, ale zawsze, zawsze wszystkim mówimy, lepiej uderzyć się w piersi, powiedzieć nie, ja nie daję rady. I wtedy takie dzieci właśnie z rodzin zastępczych trafiają też często do domu dziecka, bo tak jak powiedziałam wcześniej, te dzieci są ciężko pokrzywdzone, okaleczone, z deficytami i czasami po prostu rodzina zastępcza nie daje rady, przyznaje się do tego i wtedy musimy zabezpieczyć to dziecko albo w innej rodzinie zastępczej, albo niestety w instytucji.
Mówiła też Pani o tym, że cały czas jest niedobór tych rodzin zastępczych. Mamy jakieś dane, ile takich rodzin mamy w Poznaniu, w okolicach, czy w ogóle w Polsce? Jakie jest zapotrzebowanie na rodziny zastępcze?
Ja mogę powiedzieć o danych szczegółowych dotyczących powiatu poznańskiego, czyli 17 gmin okalających miasto Poznań. Mamy w tym momencie 345 rodzin zastępczych, a w nich umieszczonych jest 460 dzieci. <clears throat> Na dzień dzisiejszy mamy do zabezpieczenia, do umieszczenia 20 dzieci. Także niestety nie ma takiej sytuacji, że to rodziny zastępcze czekają na dzieci, ale to dzieci czekają na rodziny zastępcze i czekają niestety w swoich środowiskach rodzinnych pod nadzorem kuratorskim, pod nadzorem asystenta rodzinnego, ale wiemy, że one nie są bezpieczne i niestety nie mamy chętnych na bycie rodziną zastępczą. Powiem również, że domy dziecka również są przepełnione, także i ten problem dotyczy całej Polski, bo cała Polska wydzwania do nas, mailuje i prosi, błaga o to, aby umieścić dziecko, zabezpieczyć, ponieważ postanowienia sądu wpływają o natychmiastowe zabezpieczenie dziecka, a tych dzieci nie mamy gdzie zabezpieczać i umieszczać.
I to jest chyba ta przykra sytuacja, że nie te rodziny zastępcze czekają z otwartymi ramionami i mają miejsce, ale że niestety te dzieci czekają, aż gdzieś miejsce się zwolni. To chyba też powinno nas napawać takim niepokojem, ale może w niektórych obudzi też jakąś misję, żeby tych rodzin zastępczych było więcej. Izabela Najdek, zastępca dyrektora Powiatowego Centrum Pomocy w Rodzinie, była dziś naszym gościem.
Tak.
Dziękujemy pani Izabelo serdecznie za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję serdecznie za uwagę i zachęcam Państwa do tego, by pozostać z wieczorem WTK. Widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.